Siemano, dzisiaj wydam trochę pieniędzy, bo pojedziemy sobie na jezioro Sanderbagerse i pojedziemy sobie zapolować na właśnie te oto ryby. I co? I trzeba kupić <laughs> wędki maczowe. I one uuu, sześćdziesiąt trzy, no trochę kosztują, trochę kosztują, ale okej. Kupujemy cztery. I jeszcze musimy kupić kołowrotki. No, kup-, czekajcie, do ilu była ta wędka? trzydzieści osiem kilo. Dobra, to kupimy sobie te kołowrotki. Okej, no i wszystko już kupione jeszcze, aby muszę kupić <laughs> licencję zaawansowaną. Kasiory naprawdę <laughs> poszło naprawdę sporo i raczej się ta wyprawa <laughs> nie zwróci, to nawet nie ma takiej opcji, ale chociaż sobie kupiłem <laughs> wędki maczowe, będą na kolejne wyprawy. No i dobra, już więcej nie gadam, tylko lecimy łowić te tołpygi. No i tak się prezentuje akwen. Mamy tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem miejscówek, żeby sobie łowić, ale ja sobie pójdę na tą miejscówkę i może przejdziemy trochę dalej. Może będą jakieś takie fajniejsze trochę miejscówki. Dobra, nie no, może jeszcze trochę dalej pójdziemy. O, tutaj jak kopcą. Ale dobra, to nas nie interesuje. Interesują nas tutaj tołpygi. I może sobie pójdziemy w to miejsce. No to jakoś <laughs> mi pasuje. Dobra, rozkładamy podpórkę. Jeszcze aby sprawdzimy sobie pogodę. Dobra, zmieniamy tutaj. I trzeba jeszcze grunt. Ustawimy sobie może na pięćdziesiąt. Na drugiej damy sz-, siedemdziesiąt, myślę, damy. Na trzeciej, na trzeciej też damy pięćdziesiąt i na czwartej damy też siedemdziesiąt. Dobra, no i ja już tutaj wędki zarzucam i widzimy się przy jakimś braniu, nie? O, poszedłem na chwilę w krzaki, a tutaj widzę, że już mamy branie. I może to będzie wymarzona unikatowa. O, tutaj już nawet coś z kołowrotka wyciąga.
No ale kijek się tutaj też fajnie wygina. Więc to musi być konkretna tołpyga. O, w ogóle trzy osoby są na tym jeziorze i też się nie dziwię. O, i kolejny rekord osobisty. No i to się rozumie. W ogóle jakie tutaj są jakieś ciekawe ryby, które można złowić. Tutaj mamy węgorza europejskiego. No nie ma jakichś tutaj ciekawych ryb. No najciekawsze to są te tołpygi. I no nie dziwię się, że tutaj wędkarze nie przyjeżdżają. Powietrze zatrute, nie ma ryb. Wszystko drogie. Licencja droga, podróż droga. No się <laughs> nie opłaca, ale na tołpygi <laughs> warto przyjechać na to jeziorko. I co? No i ja czekam na kolejną rybkę i, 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 i jajko i, i czekam na rybę i widzimy się przy rybie. Dobra, i mamy kolejne branie. Oj, co? Nie tą wędkę, kolego. O, tutaj to już porządnie coś wzięło. O, też wyciąga. No, ta może być naprawdę nieco większa. Tutaj może naprawdę pod unikata nam podjeżdżać, bo walka jest zupełnie inna. Tutaj jeszcze sobie do wody wejdziemy po kostki. I mamy pierwszego unikata, tołpygę białą. No jak widzicie, no ekspem nie zachwyca i pieniędzmi też nie zachwyca, ale co zrobić? I czekajcie, my złowiliśmy tą białą, to teraz trzeba jeszcze na tołpygę pstrą. No, na pstrą. Ale tutaj już jednego unikata się udało, no to drugiego też się na pewno uda. O, i mamy kolejne branie. O, tutaj jeszcze na tą wędkę nie było w ogóle ryby. I hamulec był. O, i mamy znów na kolejny. Co się dzieje? Tołpygi szaleją. Tylko teraz, żeby zdążyć wyciągnąć.
No tutaj wygina porządnie, jak widzicie. Co my tutaj mamy? Też mam jakiegoś kapiszona małego, ale tutaj może być o wiele większa. O, też będzie jakiś kapiszon. Mm, ale już jest <laughs> tołpyga biała, sześć kilo. Może zwiększymy sobie. Się wystraszyłem tego dźwięku, dobra. Zwiększymy sobie może haczyk i wezmę sobie <laughs> ósemeczki sobie założymy. I teraz powinno, no powinna wziąć ta unikatowa tołpyga. O kurde, nie postawiłem w ogóle markera na tą unikatową tołpygę. Ale dobra, jeszcze się pewnie złowi. I wtedy sobie postawię marker. A ja idę sobie poddychać świeżym powietrzem i widzimy się przy <laughs> jakimś braniu. No i w sumie na daleko nie poszedłem, bo już mamy branie. Ale nawet nie wygina, jak widzicie. O, teraz dobra, wygięło. No ale też nie będzie dużo. Dajcie mi unikata. Jak nie, to zaraz pogodę zmienimy. I może w następny dzień będą jakoś chętniej te unikaty brały. No ale już jest medalowa. Ale dobra, zmienimy sobie może pogodę na inną. O, tutaj to jest konkretna dupa. O, tutaj też. Czekajcie, zobaczymy tutaj. No, no. Pogoda niestety nie zachwyca, ale sobie zmienimy na tą i, i zobaczymy. O, już jest branie. Bardzo szybko. No i ktoś tutaj nawet potwora złowił.
O, i na kolejny. No i dobra, ta pogoda oddaje. Tylko jeszcze jakby jakieś fajn-, fajne te ryby brały, to byłoby... Co jest? Jeszcze tutaj nie mam hamulca. Co to takie maluchy biorą? Dobra, no i znów czekamy na jakieś naprawdę konkretne brania, a nie jakieś kapiszony. Dobra, jest kolejne branie. Dobra, ta już jest, <laughs> ta już jest konkretna. Jak już wyciąga żyłkę, to jest już naprawdę fenomenalnie. Tylko niech to będzie unikat. Mm, medalowa. To miał być unikat, a nie medal. I znów trzeba czekać na unikata, ale w sumie zobaczymy, jaka miejscówka jest tutaj kawałek dalej. O, ktoś unikatowego leszcza złowił. To jakbyśmy se tutaj przeszli? Tutaj jest fajna miejscówka. O, nawet widać moje spławiki. Tutaj przyczajka z daleka. Dobra, chyba sobie byśmy przeszli tutaj zaraz. Ale jeszcze zobaczymy, może coś się w tym miejscu ciekawego zadziać. A jak nie, to sobie przejdziemy kawałek dalej. Dobra, no ja... O, już branie. Miałem mówić, że się rozstawiłem na tej nowej miejscówce i od razu branie. I to też będzie nie, nie jakaś głupia ryba. Już pewnie medalowa będzie. No i mamy medalową tołpygę pstrą. Szkoda, że nie unikatową. Dobra, no nic, no. Nadal czekam na tego, na tą unikatową tołpygę pstrą. Dobra, w końcu mamy branie. Trochę trzeba było poczekać.
I oby to był unikat. Ta, ale gdzie tam w krzaki idziesz? Co my tutaj mamy? I mamy unikatową tołpygę pstrą. Pstra. Jedno i to samo. Tak się oto prezentuje. No to już jest naprawdę konkretna ryba, dwadzieścia sześć kilo. I co? No i oczywiście zatrzymujemy. No i już złowiliśmy dwa unikaty i takim pięknym <laughs> akcentem rybnym mogę zakończyć odcinek. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się na następnych wyprawach. Cześć!